No, dzień dobry. O, właśnie przybiegł. Witajcie w kolejnym odcinku. Co ty robisz? Uspokój się. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj króliki. <laughs> No tutaj przesadzona samica. Stąd zapewne pamiętacie. Młode już raczej samodzielne są. Chociaż zdarza im się pić mleko. Oczywiście tradycyjnie któryś musi siedzieć w paśniku. Rekordowo widziałem, że w tym paśniku były 3. Także forma zachowana. No i tutaj już są dwie samice. Gorąco, wiadomo. Żniwa już dobiegają końca, można powiedzieć. W ostatnich dniach już naprawdę wszyscy ruszają. No, a temu tutaj no, ząb się pokazuje. Musiał sobie go wykrzywić. Czy coś. Albo wargę zgubił. No ładne samce, szczególnie ten. No, podobny kolor samica. No. Tutaj największe maluchy. Ładny kolor, taki jasny brąz. Oj. Trafiłem na tego płochliwego, bo jeden da się pogłaskać, drugi nie. Akurat widocznie to nie jest ten. Otworzę tu. Jest matka.
Ten się idzie pogłaskać. No ta samica to już tylko jest, bo jest, z niej nic nie będzie raczej. Ani dzieci, ani mięsa, bo już za stara jest. No takie coś. Po prostu jak umrze, to umrze. Chociaż na razie się dobrze trzyma, no ale kto wie. A co u ciebie? On tak chleba właśnie nie je. On ogólnie mało je, no ale wiadomo. To jest tylko jeden królik. No, witaj. No. I co tutaj jeszcze zostaje? No to już pokazałem. No właściwie to już wszystko pokazałem, więc wróćmy do małych. Kurczę. O, są dwa czy jeden? Jeden. No. Powodów odsadzenia tej samicy na razie zdradzać nie będę. Ale sobie tutaj jest. Ma mały kafelek, więcej nie trzeba. To siano już zjedzone. No, tutaj sobie leży, widać, bo słomy nie ma. No, o, już zlałem. Teraz od boku wjadę.
Co ty tutaj chcesz zrobić? Drewno je. No. O, jeszcze raz dotyk. O, czarne się zebrały. Jak tylko się dotknie czarnego. No. O, no ten akurat taki <laughs> jakiś lepszy, ale ten ucieka, ten. O dobra. No ten jest najlepszy. Ten taki jeden, a łaciate są ok. Nie dają. W sensie dają się pogłaskać. Spróbujemy. No proszę bardzo. A ten nie. Ten też nie. A ten, no ten <laughs> akurat taki wyjątek wśród tych czarnych. No właśnie, właśnie, ja ci nie będę przeszkadzał. Ach, wycofał się. Dobra. No one po mamie są takie, no bardzo płochliwe. Trzeba to powiedzieć. No miejmy nadzieję, że wyrosną z tego. Tak jak ten sam jest. On też jest po niej. No i ten z tym zębem też. Nie wiem, który to ten. Pokaż, masz ząb? W sensie każdy powinien mieć ząb. No to ten. No. Tak, poprzek się ułożyło. Może do picia. No dobra. Także w tym odcinku to wszystko. Prawdopodobnie ze żniw się nic w tym roku nie pojawi. Chociaż może. No są, pojawiają się oczywiście zdjęcia na Discordzie naszym. No ale poza tym to raczej nic nie będzie. Ale kto wie. Właśnie w tym roku taka edycja może zdjęciowa. Oj, co to było? Dobrze, także to koniec. Do następnego. A właśnie, tradycyjnie jeszcze temperatura. Dzisiaj termometr pokazuje 27 stopni.